Sprawcami byli Ukraińcy przede wszystkim z O U N Stepana Bandery i stworzonej przez niego Ukraińskiej Powstańczej Armii, ale także z rąk Melnykowców, czyli drugiej frakcji O U N-u, bulbowcy, czyli nacjonaliści pod wodzą Borowcia. Co prawda niektórzy historycy twierdzą, że, że oni nie mordowali, inaczej, te, inaczej to spostrzegali wówczas świadkowie. Nawet jeżeli Taras Bulba Borowecz nie organizował zbrodni, tak jak czynili to banderowcy, to wtedy, kiedy jego ludzie zostali wchłonięci do U P A, no niestety uczestniczyli w zbrodniach.